Siema, siema, z tej strony Rose, a to jest przegląd sklepu. Tak, dzisiaj jest Dzień Świętego Patryka, jeżeli się nie mylę. Jest tak, Kuno oraz Kenji, ale to było oczywiście wczoraj. A pamiętajcie, że nowe skiny zawsze są dwa dni, no praktycznie zawsze. Chyba dwa razy był przypadek, żeby nie było. Jest szczęśliwy jeździec z takim oto backblingiem. Backbling, no mi się wydaje, że fajny. Ale sam skin nie jest jakiś zbytnio za ładny moim zdaniem. Dałbym mu ocenę gdzieś tak z sześć na dziesięć, osobiście bym go nie kupił. Kilof jest... Kilof jest nawet spoko, ale jakiś nie za specjalny. I teraz oczywiście jest koniczynka, która moim zdaniem mi się nie podoba. Nie lubię ogólnie skinów rudych. Nie wiem dlaczego. Tej bambiczki rudej po prostu nie lubię jej twarzy. Ale skin pewnie dla niektórych ładny, dla niektórych nie. No, skinowi bym dał ocenkę osiem na dziesięć. Jego cena jest bardzo dobra. Pewnie dużo osób ją kupi, więc... I teraz moim zdaniem najlepsze co jest w tym sklepie, czyli kilof. Kilof moim zdaniem jest najlepszy, szkoda, że nie mam V-Bucksów, no ale niestety czasem tak bywa. Moim zdaniem jest bardzo ładny i oceniam gdzieś tak na dziewięć na dziesięć. Specjalistka zwiadu, bardzo tryhardowy skin, no i oczywiście bardzo fajny skin. osiem na dziesięć, tak mi się wydaje. Zjawa, fajny kilof nawet, ale za osiemset są lepsze ki-, kilofy. Deszcz dublonów to w sumie to samo co deszcz banknotów, więc nie wiem, czy ktoś by chciał kupić. Nie oszczędzaj nóg to no nie podoba mi się. Malowanie do broni, które jest moim zdaniem kozackie i bardzo ładnie wygląda na, na przykład właśnie takiej pompie lub snajperce. No moim zdaniem malowanie do broni jest ładne. I tutaj backbling, szczęśliwy, szczęśliwe monety. Ja z tego sklepu bym zakupił, y, na pewno specjalistkę zwiadu, ponieważ jest to bardzo fajny skin, ale on na pewno będzie się powtarzał, więc jeżeli chcecie kupić coś innego niż go, bo to jest wasz grail, grail, czyli coś, na co zbieracie i jest to wasz wymarzony zakup, to ja bym polecał na pewno koniczynkę, kilof, ale bardziej kilof.
No i malowanie do broni. No więc ja jestem Rose, jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę i suba. Elo.